Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. W XX wieku samolot bombowy stał się symbolem rozwoju technicznego. Zwłaszcza w latach 30. wierzono, że maszyny tego typu staną się w przyszłości latającymi platformami bojowymi zdolnymi do rozstrzygnięcia losów wojen. Tak się jednak nie stało. W okresie zimnej wojny bombowce stały się natomiast nosicielami zagłady. To właśnie ich załogom, zwłaszcza w pierwszym dwudziestoleciu napięcia pomiędzy wschodem a zachodem, przeznaczono rolę nosicieli broni atomowej. W kolejnych latach rola lotnictwa bombowego zaczęła spadać, a ostatnie typowe bombowce taktyczne zaczęto wycofywać z sił powietrznych różnych państw. W chwili obecnej floty bombowców z prawdziwego zdarzenia mają jeszcze tylko trzy państwa: Chiny, Rosja i Stany Zjednoczone. Oczywiście możemy jeszcze wspomnieć o czwartej potędze bombowej współczesnego świata, czyli Korei Północnej, która wciąż utrzymuje flotę samolotów bombowych Ił-28. Tak, tak, drodzy Państwo, to latające muzeum z lat 50. jeszcze służy, ale myślę, że w zestawieniu z pozostałymi maszynami ujętymi w tym filmie samolot Ił-28, przy całym moim szacunku do niego, raczej nie ma większych szans. Dzisiaj chciałbym pokazać Państwu 5 najbardziej śmiercionośnych maszyn bombowych pozostających w czynnej służbie. Nie zamierzam wdawać się w dywagacje i dzielenie na miejsca, dlatego też niech każdy sam zdecyduje, jakby uszeregował te maszyny. Natomiast zanim przejdziemy do meritum, to kilka słów na temat tego, dlaczego w zestawieniu nie znalazły się B-1 Lancer, Tu-22M3, a także najnowsze dzieło amerykańskiego przemysłu lotniczego, czyli B-21 Raider. Po pierwsze B-1, tudzież Bone, Bone, czyli kość, no to słowo jest w zasadzie zapisem skrótowego określenia tego samolotu. Jest maszyną, która służy znacznie krócej niż większość samolotów wymienionych w tym zestawieniu i jest obecnie wykorzystywana głównie jako nosiciel bomb z głowicami konwencjonalnymi i tylko od przypadku do przypadku służy jako nosiciel zagłady, jako nosiciel głowic atomowych. Podobny zarzut można skierować także pod adresem rosyjskiego Tu-22M3, który na dodatek jest de facto samolotem średniego zasięgu. Dla porównania Tu-22M3 ma zasięg maksymalny 7000 km, podczas gdy Tu-95MS może pokonać ponad 10 000 km bez tankowania w powietrzu. Wreszcie ostatni wielki nieobecny, czyli B-21 Raider. Tu odpowiedź jest dość oczywista. US Air Force dopiero rozpoczynają eksploatację maszyn tego typu i na w miarę rzetelną ocenę samolotów tego typu trzeba jeszcze poczekać.
Na początek nieco egzotyki z Dalekiego Wschodu i chiński samolot bombowy Xi'an H-6. Maszyna ta wywodzi się w prostej linii od radzieckiego Tupolewa Tu-16. Pierwsze samoloty H-6 wzniosły się w powietrze w 1959 roku. Budowa pierwszej chińskiej maszyny tego typu trwała zaledwie 67 dni, co należy uznać za spory sukces. W kolejnych latach chińskie klony Tu-16 znalazły się m.in. na wyposażeniu sił powietrznych Egiptu, który wycofał ostatnie maszyny tego typu w 2000 roku, a także Iraku, który korzystał z Qian H-6 do 1991 roku, gdy wszystkie samoloty tego typu zostały utracone w wyniku działań amerykańskiego lotnictwa w ramach operacji Pustynna Burza. Choć od pierwszego lotu w chińskich barwach minęło ponad 60 lat, to jednak Xi'an H-6 nie może zostać uznany za emeryta. Do dnia dzisiejszego trwają modernizacje tych maszyn. Powstały m.in. wersje wykorzystywane jako latające cysterny, samoloty wczesnego ostrzegania, tradycyjne bombowce, a także nosiciele broni atomowej. Zadania tego typu wykonują samoloty w wersji N. Po raz pierwszy wersja N została publicznie zaprezentowana w pełnej krasie w kwietniu 2022 roku. Wariant ten opracowany został z myślą o przenoszeniu i wystrzeliwaniu pocisków balistycznych zarówno przeciwko okrętom czy zgrupowaniom wojsk, ale także z myślą o zwalczaniu obiektów strategicznych potencjalnego przeciwnika. Samoloty H-6 mogą przenosić pociski przeciwokrętowe, bomby i, jak już wcześniej wspomniałem, także pociski balistyczne i manewrujące. Wersja N została najprawdopodobniej wprowadzona do służby w 2018 roku, więc jeszcze sobie trochę polata. Kolejny staruszek w zestawieniu to znany i lubiany amerykański B-52, który pomimo upływu wielu lat pozostaje w czynnej służbie i nawet sami Amerykanie nie bardzo mają w planach wyznaczenie jakiejś górnej granicy, kiedy ta prawdziwa legenda amerykańskiego lotnictwa przestanie wykonywać zadania bojowe. Pomimo upływu lat z magazynów wciąż można wyciągnąć prawie nowy płatowiec, który jest w stanie zastąpić maszyny, które mają już wylatane godziny. B-52 wciąż stanowią trzon amerykańskiej floty bombowców. Dlaczego? No chociażby dlatego, że w porównaniu z konkurencyjnymi B-2 i kłopotliwymi B-1B, czy wycofanymi już wiele lat temu nowszymi konstrukcjami takimi jak choćby B-58, B-52 jest samolotem prostym w obsłudze i tanim w utrzymaniu. Wiele wskazuje na to, że samoloty B-52 pozostaną w służbie jeszcze przez wiele lat i będą służyły obok najnowszych P-21 Raider, których proces wprowadzania do służby w lotnictwie dopiero się zaczyna i trudno powiedzieć, co ta maszyna tak naprawdę potrafi, a także jak spisze się podczas wieloletniej eksploatacji. Nie do końca wiadomo też, ile maszyn B-21 zostało zamówionych przez władze amerykańskie, gdyż obecnie mówi się nieoficjalnie o około 100, może mniejszej ilości tych maszyn. Tak czy inaczej, najnowsza wersja słynnego B-52 nosząca oznaczenie H jest wzorowana na starszej wersji G. Kadłuby maszyn w wersji H zostały zbudowane na początku lat 60. w ramach ostatniej serii produkcyjnej, która dobiegła końca w 1962 roku. Pomimo tego przez lata wyposażenie bombowca poddawano licznym modyfikacjom, no i jedną z nich było na przykład usunięcie tylnej wieżyczki strzeleckiej. Modernizację tą przeprowadzono w 1991 roku we wszystkich operacyjnych maszynach tego typu. Jedną z największych zalet B-52 pozostaje udźwig. Maszyna może przenieść 31,5 tony bomb. Warto także podkreślić, że na chwilę obecną około połowy potencjału bombowego państw NATO, jeśli chodzi o samoloty bombowe, no to właśnie są samoloty B-52. Jak już wspomniałem, wiele wskazuje na to, że jeszcze przez wiele lat polatają. Następną maszyną w zestawieniu jest pierwsza konstrukcja zza wschodniej granicy, Tupolew Tu-95MS. Samoloty Tu-95 po raz pierwszy wzniosły się w powietrze jeszcze w czasach, gdy Związkiem Radzieckim rządził Józef Wissarionowicz Stalin. Na początku lat 50. okazało się, że silniki tłokowe osiągnęły kres swoich możliwości technicznych, a nowe silniki odrzutowe zużywają zbyt dużo paliwa i tym samym ograniczają zasięg samolotu. Tu-95 był radziecką odpowiedzią na amerykańskiego B-52. Wersja oznaczona MS musiała jednak długo czekać na swój debiut bojowy, który nastąpił dopiero w 2015 roku podczas walk przeciwko państwu islamskiemu w trakcie rosyjskiej interwencji w Syrii. 17 listopada 2015 roku 5 rosyjskich Tu-95 dokonało ataku na cele w Syrii, podczas których wystrzelono 34 pociski samosterujące CH-555 lub CH-101. Zgodę na atak wyraził prezydent Syrii Bashar al-Assad. Następne ataki z wykorzystaniem Tu-95 miały miejsce w lipcu 2017 roku i we wrześniu tego samego roku. W sumie podczas walk w Syrii Tu-95 wystrzeliły łącznie 66 pocisków CH-101.
Kolejne ataki z użyciem bombowców tego typu miały miejsce już po wybuchu wojny na Ukrainie, gdy załogi Tu-95MS ze 184 Pułku zaatakowały pociskami CH-555 ośrodek szkolenia wojsk ukraińskich w Jaworowie, niedaleko granicy z Polską. Atak ten miał miejsce w dniu 13 marca i wzbudził duże zaniepokojenie w Polsce. Użytkowane obecnie maszyny zostały wyprodukowane w latach 80. XX wieku. Już kilkakrotnie pojawiały się plany ich wycofania, ale obecnie nic na to nie wskazuje, tym bardziej, że 22 sierpnia 2020 roku dokonano oblotu najnowszej wersji samolotu oznaczonej Tu-95 MSM. Samolot nosił numer RF-94121 i miał nazwę własną Samara. Największą wadą maszyn tego typu pozostaje duże echo radarowe, ale pomimo tego Ukraińcy nie odnieśli zbyt wiele sukcesów w ich zwalczaniu. Potwierdzone straty obejmują jeden uszkodzony samolot tego typu. Kolejna maszyna w zestawieniu to następny Rosjanin, tym razem Tu-160 w kodzie NATO oznaczany jako Blackjack, używany od 1987 roku. Nazywany przez rosyjskich pilotów białym łabędziem ze względu na malowanie i unikalną konstrukcję, jest to najcięższy samolot bojowy świata. Obok Tu-95 stanowi podstawowe uzbrojenie rosyjskiego lotnictwa strategicznego. Pierwsze maszyny tego typu trafiły do jednostek bojowych w 1987 roku. Planowano, że w roku 2000 w linii będzie znajdowało się około 100 maszyn Tu-160, jednakże na skutek upadku Związku Radzieckiego i początkowych problemów gospodarczych Federacji Rosyjskiej udało się utrzymać tylko 16 sprawnych maszyn bojowych tego typu. Kilka innych samolotów służy jako pomoce naukowe, ale w 2015 roku pojawiła się informacja o wprowadzeniu do służby dwóch kolejnych bombowców tego typu. W 2018 roku pojawiła się dodatkowo informacja o modernizacji istniejących samolotów do wersji M2, a także o zamówieniu kolejnych 10 maszyn tego typu. Warto także wspomnieć co nieco na temat debiutu bojowego Tu-160. 17 listopada 2015 roku dwa Tu-60 i 3 Tu-95MS wystartowały z bazy w Engels. Przy użyciu pocisków CH-101, których Tu-160 zrzuciły 16 sztuk, zaatakowano 3 centra dowodzenia, obóz szkoleniowy oraz dwa magazyny uzbrojenia należące do Państwa Islamskiego.
Cała akcja w przypadku Tu-160 trwała 8 godzin i 20 minut, a samoloty pokonały dystans 6566 km. Dzień później, 18 listopada, dwa Tu-160 z bazy Engels na cele w Syrii wystrzeliły 8 pocisków CH-555. 19 listopada dwa bombowce wystrzeliły kolejne 16 pocisków CH-101. 20 listopada 2015 roku cele w Syrii zostały zaatakowane przez dwie pary maszyn Tu-160. Pierwsza z nich, podobnie jak poprzednio, wystartowała z bazy w Engels, dolatując nad Syrię poprzez przestrzeń powietrzną Iraku i Iranu. Obydwa kraje udzieliły zgody na ten i wcześniejsze przeloty nad swoim terytorium. Ta para zrzuciła 16 pocisków CH-101. Druga para wystartowała z bazy w Oleniogorsku na Półwyspie Kola. Lecąc na północ, oba samoloty ominęły Norwegię, Wielką Brytanię. Nad cieśniną Gibraltarską wleciały nad Morze Śródziemne i dotarły w okolice Cypru, gdzie odpaliły 8 pocisków CH-55, które uderzyły w cele na terenie Syrii. Następnie maszyny już klasyczną trasą przez Irak i Iran powróciły do bazy Engels. Tak długi lot wokół Europy, liczący 13 tysięcy kilometrów, z taktycznego punktu widzenia nie był uzasadniony, zademonstrował jednak możliwości rosyjskiego lotnictwa dalekiego zasięgu do transkontynentalnych działań bojowych. Podczas swoich lotów bojowych Tu-160 eskortowane były przez samoloty myśliwskie Su-30SM i Su-27SM operujące z Krymu. Podczas przelotów nad terytorium Iranu bombowcom towarzyszyły jako eskorta irańskie maszyny F-14A Tomcat, MiG-29 i F-4E. Do działań w ramach rosyjskiego kontyngentu wojskowego w Syrii wyznaczono 5 maszyn typu Tu-160. Trudno powiedzieć coś więcej na temat wykorzystania tych maszyn podczas trwającego obecnie konfliktu na Ukrainie. Wiadomo natomiast, że samoloty tego typu są używane do odpalania pocisków manewrujących znad własnego terytorium. A teraz ostatni samolot, tym razem maszyna produkcji amerykańskiej, czyli B-2 Spirit. Samolot B-2 trafił do służby w 1997 roku i jak łatwo zauważyć, jest najmłodszą konstrukcją w tym zestawieniu. B-2 jest samolotem w konfiguracji latającego skrzydła. Początkowo planowano budowę 135 egzemplarzy, potem w późnych latach 80. zredukowano tę liczbę do 75. W wyniku zakończenia zimnej wojny w styczniu 1991 roku prezydent George W. Bush senior ogłosił zaprzestanie budowy samolotów tego typu.
Ostatecznie jednak zamówiono 21 egzemplarzy, z których 20 służy w siłach powietrznych USA do dnia dzisiejszego. B-2 jest samolotem mało zwrotnym i zbyt dużym, aby mieć szansę w starciu z myśliwcem, dlatego też większość operacji tych maszyn odbywa się w ciemnościach nocy. Przez pierwsze lata służby samolotów wielu krytyków uważało, że jego zastosowanie bojowe jest wysoce problematyczne, gdyż trudno by było znaleźć cel warty zaatakowania przez samolot, który kosztuje 2 miliardy dolarów, szczególnie gdy inne, znacznie tańsze maszyny mogą wykonywać takie same zadania. Jednocześnie wskazywano, że strata samolotu B-2 byłaby bardzo problematyczna dla Ameryki, dla której byłaby to porażka propagandowa. Ponadto samoloty tego typu operują tylko z jednego lotniska w stanie Missouri. Jest to baza Whiteman. Kilka tygodni temu, gdy na skutek awaryjnego lądowania jednego z B-2 doszło do zablokowania pasa startowego, okazało się, że ich obowiązki muszą przejąć inne konstrukcje, m.in. B-1B. Krytycy w dużej mierze zmienili zdanie na temat tego samolotu, kiedy okazało się, jaki jest ich główny atut, a mianowicie olbrzymi zasięg, który dzięki tankowaniu w powietrzu pozwala na wykonywanie 30-godzinnych misji, które rozpoczynają się na lotnisku w Stanach Zjednoczonych, a docelowy cel może znajdować się na całej kuli ziemskiej. Kształt samolotu czyni go nie tylko mniej widocznym dla radaru, ale daje mu też bardzo dobry zasięg wynoszący bez tankowania około 11 tysięcy kilometrów. Chrzest bojowy B-2 Spirit nastąpił podczas operacji Allied Force w Kosowie w 1999 roku. Bombowce tego typu zniszczyły wówczas 33% serbskich celów w pierwszych 8 tygodniach walk. Od tego czasu Spiryty brały udział w operacjach Enduring Freedom w Afganistanie w latach 2001-2002, Iraqi Freedom w Iraku w 2003 roku. Podczas operacji Enduring Freedom samoloty startowały z bazy lotniczej Whiteman, a po zrzuceniu bomb kierowały się do bazy Diego Garcia na Oceanie Indyjskim. Tam następowało tankowanie i zmiana załogi, a następnie samolot wracał do bazy Whiteman. Jeden z lotów wykonywanych w czasie tej operacji był najdłuższym lotem bojowym samolotu bombowego w historii. Trwał ponad 44 godziny. W późniejszych latach samoloty Spirit wykorzystywano nad Libią oraz do nalotów na bojowników tzw. Państwa Islamskiego. Te naloty były prowadzone głównie w 2017 roku.
Według stanu na 2018 rok przewidywane jest wycofywanie samolotów B-2A ze służby do 2032 roku, chociaż pierwotne plany mówiły o 2058 roku. Jest to znacznie wcześniej od znajdujących się równolegle w służbie bombowców starszej konstrukcji, takich jak B-52 i B-1. Jednakże tutaj decydujące najprawdopodobniej były olbrzymie koszty utrzymania ich sprawności bojowej oraz godziny lotu, które wynoszą około 121 tysięcy dolarów amerykańskich za godzinę lotu. Zazwyczaj z powodów technicznych i organizacyjnych dostępnych jest do użycia maksymalnie 8 maszyn tego typu, co stanowi 40% całej floty. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który powinien pojawić się na kanale już jutro. Zachęcam do wspierania kanału poprzez subskrypcję, a jeśli już to zrobiliście, to nie zapomnijcie o kliknięciu w dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco informowani o wszystkich nowych filmach wlatujących na kanał. A ponieważ tak jak B2 Spirit potrzebuje paliwa, by dolecieć do prawie każdego miejsca na kuli ziemskiej, tak ja potrzebuję wirtualnej kawy, by rozwijać kanał. Jeśli chcecie dotankować kanał, to kliknijcie w link znajdujący się w opisie lub w tego wichajstra przypominającego filiżankę z kawą. Następnie przejdziecie na stronę, gdzie będziecie mogli dokonać przelewu na wybraną przez siebie kwotę. Pozdrawiam serdecznie.
Do widzenia.